Jest.
Żaczek, kurde.
Jest. Jest.
Witam. Witam. O, jak się cieszę. Bardzo miło.
Cześć, też się witam.
Proszę.
Jacku, Waldek!
Boże kochany.
Waldek! Ale mi zrobiłeś niespodziankę.
A ty też, ty też mnie zrobiłeś.
Ja nie dzwoniłem, bo się bałem, czy fantastycznie jest, Waldeczku, kochany.
No, wyglądasz znakomicie.
Tak? Ty też.
Tak. Młodziutko, jeszcze, jeszcze.
Cześć Waldeczku, kochany.
Hej.
Nie, no to prawdziwe święto.
Ja mo... Tak.
To było miłe pojechać.
Może nie tam.
Zaraz, krótki ze mną.
Zaczekaj jeszcze nie.
<laughs> No dobrze.
Nie był.
Ale nie było tych tablic.
Oj, tu będziemy mieli ładny.
Było, o ile pamiętam.
Tak.
Też jakoś inaczej to zapamiętałem. Jakieś takie polityczne rzeczy. Siła Nowicki. Dziwny przypadek.
Wszystkiego bym się spodziewał, tylko nie, nie to, że, tak, że ciebie spotkam.
No to, ale chyba dobrze, że...
Ale wyglądasz znakomicie.
Nie.
Jesteś który rocznik dokładnie?
Nawet powstańca.
dwudziesty dziewiąty.
dwudziesty dziewiąty, wyobrażasz sobie?
dwudziesty dziewiąty.
Niedługo będziemy mieli jeszcze jeden lepszy jubileusz. Stulecie Waldka i to dopiero zrobimy jubileusz.
<laughs>
Przyjadę na pewno.
O, tak. Bardzo, bardzo jeśli...
Nie, wcześniej przyjadę. Waldek, mam nadzieję, że się zgodzisz ze mną, że połączyła nas konfraternia.
No tak, tak.
Bo ja wprawdzie znałem cię z Kazimierza, ale właściwie tylko z widzenia.
Owszem. Tak.
Bo jesteś postacią charakterystyczną, która przyciąga wzrok i zainteresowanie.
No talent mam. <laughs> Obrazy przyciągają, nie ja.
Nie jeden, nie jeden,
<laughs>
ale poznaliśmy się osobiście w ramach wspólnego udziału w konfraterni, prawda?
Tak. Tak. Ja Kazimierz, Kazimierz znam jeszcze z lat pięćdziesiątych. Chyba w pięćdziesiątym drugim roku chyba byłem pierwszy, po raz pierwszy był jakiś festiwal był w Warszawie. Po tym festiwalu przyjechałem, bo, żeby odpocząć. No i to było, że tak powiem, najważniejsza chyba chwila w moim życiu. Przyjazd do Kazimierza, bo to zaważył potem na, na, na reszcie życia.
No to rzeczywiście bardzo istotne.
Bo Kazimierz stał się od tej pory czymś takim, no jak no, można powiedzieć, jakimś naj, najmilszym miejscem na świecie. No.
Rozumiem, bo
Marzę, ja jestem w Kazim- w Warszawie, to marzę o Kazimierzu, ale dopiero co wróciłem z Kazimierza i marzę o Kazimierzu.
chyba rozumiem, bo dla mnie Kazimierz też jest punktem odniesienia do właściwie wszystkiego. Jak gdyby patrzę na świat poprzez Kazimierz, przez pryzmat Kazimierza. Może to jest niezdrowe i niepotrzebne, ale tak jest.
Ale tak jest, tak.
Ale to już nie chodzi o nie. Natomiast ja pamiętam, gdy przychodziłeś do nas, do Kamienicy Celejowskiej, gdzie pracowaliśmy z Dorotą, i opowiadałeś nam o Kazimierzu i o swojej młodości, a myśmy siedzieli cichutko i słuchali uważnie, bo to były opowieści, które wprowadzały nas w tamtą rzeczywistość. Tak plastycznie opowiadałeś, z takim, z taką żywością i, i dobierając szczegóły takie, które rzeczywiście ubarwiały jeszcze tą opowieść. I między innymi o Kazimierzu, bo przecież przyjeżdżałeś do, na motorze do Kazimierza.
Tak, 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 tak.
No, to opowiedz o tym, bo to jest dopiero dzisiaj.
No, nie opowiadałem dużo, ale nie wszystko, wszystkiego mi się nie dało powiedzieć. <laughs> A nawet, a nawet by nie wypadało.
Wiem.
<laughs>
Autoprohibicja, tak?
Tak, autocenzura.
<laughs> Autocenzura, no to, to samo miałem na myśli.
<laughs> Tak.
Ale jeszcze bardziej mnie zainteresowało to, że tak naprawdę zacząłeś malować Kazimierz dosyć późno.
Tak. Bo ja miałem z zawodu, skończyłem grafikę na akademii książkową, grafikę książkową Szancera. To bardzo ważne to, co powiedziałem. Szancer właściwie wpłynął na, na moje życie bardzo. Chociaż nie naśladowałem go nigdy, nigdy nie byłem ilustratorem. Ja grafikę książkową znam od, raczej od y, tych wartości edytorskich, a nie, a nie y, ilustracyjnych. Ale, ten, ale Kazimierz to było dla mnie Właściwie to najważniejszą rzecz w moim życiu chyba to, to był Kazimierz.
No, miałbym pewną uwagę, rodzaj uzupełnienia na podstawie tego, co napisał no, wybitny w końcu grafik Konstanty Sopoćko w takich swoich wspomnieniach wydanych w malutkiej książeczce. I tam pojawia się pan Żaczek i to w sposób, delikatnie mówiąc, figlarny.
Tak, mam to tak. I co?
Figlarny. Także tak, ja wiem, że Kazimierz z figlarnością bardzo ładnie się łączy, ale ty to łączyłeś artystycznie.
Figlarny, tak, figlarny. Tak. Tak.
Tak?
Tak. <laughs> Tak, tak, tak.
No to powiedz dwa słowa o tych połączeniach.
Zawsze do Kazimierza przyjeżdżałem, pierwszy, pierwszy raz właśnie tu jak przyjechałem, to było po jakiejś takiej ciężkiej robocie w Warszawie, takiej zarobkowej robocie, związanej z jakimś festiwalem, nie pamiętam, chyba to był festiwal młodzieży i studentów, jeśli dobrze pamiętam. I żeby odpocząć, to przyjechałem tutaj na motocyklu. No i już tak mnie to, tak się <laughs> podobało, że do dziś przyjeżdżam. <laughs> Po prostu.
No, no i co więcej, wyrosłeś Kazimierz, stałeś się przez lata.
I ta, tak, a poza tym, a poza tym trafiłem tutaj na fantastycznych ludzi w ogóle. W Warszawie jest dużo, może dużo więcej mieszkańców, może, ale, ale, ale ludzi ważnych to jest więcej w Kazimierzu, ważnych w moim życiu. To w Kazimierzu.
To jest bardzo istotna uwaga, bardzo ważna i cieszę się, że to powiedziałeś, bo rzeczywiście Kazimierz to jest miasto, ale miasto to jest ludzie.
Tak, ale tak.
Miasto tworzą ludzie, a w Kazi- Kazimierz miał to szczęście, że przyciągał ludzi naprawdę interesujących.
Tak, tak,
Nie zdawkowych, nie zwykłych przechodniów, tylko ludzi, którzy coś reprezentowali.
tak, tak,
I to przyciągało innych z kolei.
tak.
Więc tutaj odgadłeś jedną z cech bardzo charakterystycznych dla Kazimierza i podkreślających jego tożsamość jako miasta otwartego na, na wrażliwość artystyczną. No ale poza tym, jak pamiętam przez te dwadzieścia parę lat, jak się, tu, jak się tutaj spotykaliśmy, no,
Ale jeszcze mam taką, jeszcze mam taką, taką, takie wspomnienie. Pracę dyplomową na Akademii. Tak, taki temat podałem, Ziemia Kielecka. Co mi do głowy przyszło, to ja nawet już nie pamiętam w tej chwili. Miałem motocykl, jeździłem po prostu po Polsce i ta ziemia kielecka mi się podobała. I myślę sobie, zrobię na ten temat pracę dyplomową. No i pojechałem sobie motocyklem do, na ziemię kielecką, ale wybrałem sobie podróż przez Kazimierz. Już dalej nie pojechałem i pracę na temat ziemi kieleckiej zrobiłem w Kazimierzu.
ale na temat ziemi kieleckiej.
Na temat, na temat ziemi kieleckiej z pamięci.
No ale w Kazimierzu lepiej wypadła w związku z tym ziemia kielecka.
Ale, ale temat namalowałem to już w Kazimierzu.
No widzisz, no to to jest to, o czym mówię.
I, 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 i dostałem dyplom, to najciekawsze. <laughs> Tak.
No proszę. No i udał się.
Udał się, udał się.
No udał się, widzisz. No i, i, i tak chciałem jeszcze wrócić do tego, co zacząłem, że, że stałeś się dla mnie, jeszcze jak cię obserwowałem tylko, nie znając osobiście, rodzajem obywatela miasta Kazimierza, bo widać było, że jesteś tu zadomowiony, że mnóstwo ludzi otacza cię, ty poruszasz się pośród wielu ludzi.
Tak.
Mieszkałeś wtedy u pani Wermanowej przy rynku, latami przecież.
Tak, tak.
Więc to byłeś taki, no nie pół, tylko ćwierć, cztery, trzy czwarte, albo i cały Kazimierzak przecież. I tak się czułeś chyba.
No. I tak się, i tak, i tak się czułem. I do dziś się czuję, tak.
Hmm?
Przyjeżdżam do Kazimierza, to jak do siebie, ale to jest ciekawe, że ja to... Kazimierz dobrze znam, a ja za nim ciągle tęsknię, no, jak jestem w Warszawie.
<laughs> No, no,
No. Tak samo jak jestem w Kazimierzu, to, to, to również <laughs> myślę o Warszawie. To jest...
no ja to chyba...
Mam dwa miasta, dwa miasta, które naprawdę znaczyły wiele w moim życiu. No, Warszawa i Kazimierz. No.
No. Ale myślę, że z tych powodów też, o, o, mam na myśli Kazimierz, o którym, o, o którym mówisz, przystąpiłeś do konfraterni.
Tak, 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 tak.
Prawda? To było jak gdyby pierwszym odruchem, że konfraternia w Kazimierzu, kazimierska konfraternia to jest to miejsce dla ciebie.
Zresztą tyś mi zaproponował, ja byłem, nie znaliśmy się wtedy jeszcze dobrze, ale tyś widział chyba mnie malującego, że tyś poprosił mnie po prostu, powiedziałeś mi o konfraterni i zaproponowałeś mi wstąpienie i do, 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 ja, do konfraterni. Ja to przyjąłem bardzo, no, podobało mi się.
No to dziękuję.
<laughs> Podobało mi się.
Ale widzisz, to potwierdza to, co mówiłem przed chwilą, czy wcześniej, że ja cię obserwowałem jeszcze cię nie znając.
<laughs> Tak, tak.
I od razu wyczułem, czy, czy, czy uznałem, że na pewno by powinienem ci zaproponować coś takiego. No i, no i udało się.
I udało się, i się udało, i udało się.
No, no wiesz, ale myślałeś, że konfraternia będzie trwała tyle lat? Bo to już dwadzieścia...
Nie, ale przede wszystkim nie, o tym, o tym nie myślałem, myślałem, że to jest sprawa tam do dwóch, trzech lat i to się wyczerpie, że się wyczerpie, że się ludzie zniechęcą, bo to jest taka cecha Polaków, że szybko się zniechęcają, nawet do dobrych rzeczy.
Mhm. Pierwszy zapał?
Ale tu się, a tu się okazuje, że to wręcz przeciwnie, to im dłużej trwa, to chociaż już tak blisko nie obserwuję tego,
No tak.
ale że to trwa i, i, i tę działalność widać po wystawach chociażby.
Tak, tak, tak. Więc ja, ja uważam, co też, mnie też bardzo cieszy, że konfraternia zachowuje ciągle żywotność, to dużo. A to oznacza, że jest potrzebna w Kazimierzu.
Że jest potrzebne. Tak.
Potrzebna, a z drugiej strony odpowiada, odpowiada temu, czym Kazimierz jest.
Tak.
Czyli miastem, które jest sztuką, jak to mówił Janusz Jaremowicz.
Tak. No tak. No tak.
Prawda? No.
No tak. Tak.
Tak jak Waldek Żaczek też jest sztuką.
Nie pojedynczym, nie w takim znaczeniu, tylko sztuką w sensie artystycznym.
Firma. <laughs> Firma.
Artystycznym.
Firma artystyczna.
No. Nie widzisz im.
Firma.
Ale konfraternia, myślę, że też można coś takiego powiedzieć, że to jest grupa, ale to są jednocześnie indywidualności jednostki.
Nie.
Tylko że konfraternia narzuca się, nadaje coś takiego, że one nie, nie, nie ścierają się ze sobą, tylko działają wspólnie.
Tak, tak, tak. Nie zaczynają się.
Prawda?
<laughs> Tak.
A przecież w takich ugrupowaniach często dochodziło do czegoś.
Tak.
No ty jesteś tego przykładem, bo jesteś seniorem naszym.
No, dlaczego, dlaczego to doszło?
I, i, i twoje słowo jest, jest ważne.
Nie przypuszczałem, że długo będę robiłem wszystko, żeby do tego nie dożyć, ale dożyłem.
No, ale uda. Na złość, tak?
<laughs>
No możliwe. Ale widzisz, no, twoja obecność w konfraterni jest nie przez wiek twój tylko ważna, ale przez ciebie samego. I niech to, jestem pewien, że wszyscy to potwierdzą. Bo ty masz takie spojrzenie na świat, które raz, że się udziela innym, a po drugie daje coś, czego inni sami nie umieją sobie znaleźć. A chcieliby.
A to po prostu trzeba kochać życie. A w tym życiu najważniejsze co jest, to przyjaźń. I ładne widoki.
I dziewczyny też.
<laughs> I ładne widoki, proszę.
I dziewczyny też ładne.
Jak się dobrze przypatrzyć, to nieźle. <laughs> To niezłe.
A no widzisz, czyli konfraternia swoją trwałość zawdzięcza też temu, co mówisz, że nie ogranicza się do spraw czysto artystycznych, tylko szerzej.
Tak. Tak.
Szerzej to przenosi się na społeczność i konfrateryjną, i szerzej na społeczność kazimierską. Uważam, że to jest istotne. Bo
No przecież, przecież pieniędzy nie daje konfraternia, tak.
no nie daje, nie. No więc o to chodzi, nie?
Sławy nie daje, bo to, bo, bo tak, ale daje coś, ale daje satysfakcję.
Też nie bardzo.
Nie wiem wiadomo, na czym to polega, ale, ale daje satysfakcję, że się, przynale- że się należy do tej, do, do, do tej konfraterni.
Ale daje, no. No właśnie. Że niby nie wiesz, co to jest, ale bez tego jest trudno. Hmm.
No, że,
Czyli uważasz, że twój udział w konfraterni jest, jest twoim, jak gdyby... Że, że...
uważam, że jest częścią mojego życia.
O, otóż to. No, o, no to najlepsza definicja konfraterni, jaką słyszałem.
Tak jest.
Kochany jesteś, Waldek, no.
Tak jest.
Chciałbym zapytać o rzecz taką. To jest taka, no, może zbyt drażliwa kwestia, ale no, przeżyłeś wojnę, widząc, co się działo. No, dramat, tragedię, śmierć. Czy już po wojnie, kiedy wchodziłeś w dorosłe życie, tamto, to, co przeżyłeś w czasie wojny, było dla ciebie obciążeniem, z którego się chciałeś uwolnić?
Nie.
Czy chciałeś tego, chciałeś to odsunąć zupełnie?
Obciążenia nie było. Bo... Nie, obciążenia nie było, ja obserwowałem, ale mnie, mnie osobiście Nie dotknęła wojna tak bardzo, żeby, żeby, żeby się uważać za kombatanta czy coś tam, czy, czy, czy pokrzywdzonego.
Nie, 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 nie to miałem na myśli. Chodzi o, o, o swoje wewnętrzne przeżycie.
Natomiast najbardziej przeżyłem rozłąkę z ojcem, bo ojciec musiał przed, uciekać przed gestapo, go poszukiwało.
Mm.
I to, to był tylko ten brak ojca, brak ojca, brak ojca.
Mm. No, tak.
No tak matka dawała sobie radę. Gotowaliśmy często, nie można powiedzieć, że to było bajkowe życie. Ale po pierwsze byłem młody, po drugie byłem tak, byłem dzieckiem, tak, poza tym mnie, mnie to wszystko się, co się działo, to bardzo interesowało.
No jeszcze dzieckiem tak naprawdę byłeś, no. Więc tym bardziej.
To, tak, jak każdego tak.
No jak każdego w tym wieku. No.
Poza tym miałem ten, to bliskość, bo mieszkałem w szkole. Niemcy jak zajmowali tę szkołę, to nas nie wyrzucili, bo myśmy ich, dla nich to była wiejska szkoła. I dla nich byliśmy ubezpieczeniem przed napadem
Mm. Partyzantów.
partyzantów. Byliśmy ubezpieczeniem.
Mm.
Partyzanci bali się, bali się, że nas uszkodzą, to w związku z tym nie napadali. I oni, oni, oni o tym dobrze wiedzieli, dlatego nas zostawili.
Mhm. <clears throat>
Ale to, co, co się oglądałem, to, to moje.
No ja pamiętam, jak mówiłeś, jak przyjechałeś.
Ale głód, pamiętam głód. To, pamiętam głód, to tak. Ale brak ojca. Ale chodziłem do, do, do gimnazjum tajnego. Chodziłem do szkoły, miałem fantastycznych chłopaków. Przygody, jakie <laughs> oni opowiadali. Ja też przeżyłem, przeżyłem parę, parę ciekawych przygód.
Mm.
Coś pięknego.
No to ciekawe.
Myślicie, że żałuję? Nie żałuję. To było...
Nie, nie, nie o to chodzi, czy, czy jakoś tak.
Na tym polega życie, no.
Ale na mnie wielkie wrażenie zrobiło to, co mówiłeś o tym, jak przyjechaliście do Warszawy tuż po wyzwoleniu.
Że jest dobrze i źle. Tak, tak.
I jak chodziłeś po tych świeżutkich, dymiących jeszcze ruinach, gdzie tamte wspomnienia przykrył i zasłonił Kazimierz.
Tak. Tak.
No jakbyś mógł, to...
Wiosny.
No ta ręka coś tam, coś tam, blisko ta ręka ucieka.
Ale wczoraj rozmawiałem z Ziu. I wiesz, kto